Hej, z tej strony Sanvone i witam was w kolejnym odcinku, czternastym już z serii Age of Wonders trzy Potyczki, tym razem klasa Teokraty. Bronimy się teraz przed przeciwnikiem, który napiera ostro. Widzę, ma jakiegoś znowu swojego kolejnego bohatera, więc chętnie się nim zaopiekujemy. W poprzednim odcinku mieliśmy dosyć pyrrusowe zwycięstwo, ale z-, z-, pozbyliśmy się bohatera na ósmym poziomie. Tutaj też naszym głównym celem będzie pozbycie się jak największej ilości bohaterów. Teraz tak. Potężny Milczek wydaje mi się ciekawą opcją. Grom również. I tym bardziej, że Grom ma bardzo duże szanse na wejście. Teraz nie wszedł, ale to jeszcze nic nie szkodzi. Tutaj jednego łucznika, tutaj drugiego. Tego trochę cofniemy, dlatego że oni mają tych nowicjuszy drakońskich, oni mają ognistą bombę jak mm, ci płomiennicy. To jest taka ich akurat cecha charakterystyczna. Dobra, teraz możemy do nich najpewniej pruć, ile nam się podoba. Zostaje nam jakby jeszcze jeden grom, to tylko zostanie nam trochę a, many. Tutaj cztery, sześć. Dobra, zacznijmy do tego strzelać. Zawsze dodatkowe obrażenia cieszą. I tutaj też myślę, że już pora zacząć. Oni chyba tymi ognistymi bombami będą nam też mury niszczyć, niestety. Tutaj tura. W drugiej turze na kolejną tutaj postać rzucimy. Wow, trochę tu nam przygrzmocił ten oddział. Nawet trochę za dużo, jak na mój gust. Ale to jeszcze nic nie szkodzi, bo bohatera na pewno mu skosimy. I o to chodzi najbardziej. Może jeszcze w tej turze nie zdąży tymi dwoma, jak mu nie wejdzie krytyk, żeby skosić nam tych łuczników tutaj. To my skorzystamy z tymi łucznikami i wbijemy dosyć duże obrażenia jemu. Dobra, tym, w tych strzelaj. Dobra, w przyszłej turze powinniśmy być w stanie dojść do niego. Chyba tego nie wygramy. A to było głupie z mojej strony tutaj się ustawienie. Więc tak, podejdziemy tutaj. Włączymy obronę, oni chyba nie mogą w walce wręcz strzelać. No właśnie o to chodziło. No ale chyba stracę teraz tą, no niestety jednostkę, ale przynajmniej skosiliśmy bohatera, tutaj nie ma autowskrzeszania. Więc jest tyle dobrego. Tutaj widzę, już komputer dosyć mocno będzie nas atakował.
Mamy potępienie zabójcy. I mamy też zgubę wynaturzeń. To jest fajne teraz na właśnie czarodzieja zaklęcie, bo ono daje nam plus pięć do obrażeń od ducha, od tych wszystkich jego poprzyzywanych jednostek. Więc myślę tak, wygnanie by się sprzydało, choćby w podstawowym wymiarze. Tutaj uzupełniamy nasz garnizon. A ta armia tutaj chyba z-, będzie musiała zająć się odbiciem miasta. Ja się tylko upewnię, że na pewno... Tak, na pewno pozbyliśmy się tego bohatera. Tu jest jakiś wąż many, czy on jest w stanie mi coś zająć? Nie wydaje mi się. Tutaj kolejne miasto będziemy budować, co jest ok. Tutaj widzę trochę niezbadanego terenu. Zobaczymy, co tutaj jest. Mm, tak, tutaj mieliśmy chyba podejść tylko te pole i zacząć budować sobie ładnie tutaj ścieżkę. Dotąd powiedzmy, jeszcze jedno pole, dotąd. Dobra. Tutaj już prawie jesteśmy i kolejne miasto będziemy mieli gotowe. Tutaj kolejne się robi kapłan, ale na pewno jeszcze strzelec się sprzyda. Tutaj mamy kolejne do wyczyszczenia, to myślę, że na automacie już możemy zrobić. I iść sobie w górę tutaj jeszcze wyczyścić. Nowe przedmioty się pojawiły. Ogarnijmy te przedmioty. A jeszcze nie do końca już się pojawiły. Ale u tej bohaterki się coś pojawiło. To zadbajmy, bo ona będzie biła się w zwarciu, więc najbardziej będzie tego potrzebowała. Na pewno ta zbroja. To jest najlepsza tarcza, jaka może być. Najlepsza tarcza to będzie ta tarcza. I w tym momencie ona już jest mocna. Nawet bardzo mocna. Plus dwa, a tutaj ochrona przed lodem, czyli to jest jakby lepsza. Tutaj tego sobie konika weźmiemy, bo będziemy niedługo już się bili regularnie. No i mamy tutaj dwadzieścia obrony plus dwa za tarczę, więc myślę, że już jest sympatycznie, jeżeli chodzi o przeżywalność. Tutaj turę możemy kliknąć, to miasto trzeba odbić i bronić tych miast, co mamy. Ten wąż many mnie tutaj trochę niepokoi, ale widzę poziom naszej głównej bohaterce. Ona ma trzynaście obrony. Tu jest w sumie jeszcze, jedyne może co fajne, to boscy egzekutorzy, że nam wszystkie jednostki się w walce odradzają. Kontrola nad nieumarłymi. To jest chodzi o chyba Nie wiem teraz do końca, że to jest to samo co odpędzenie, chyba nie, bo trochę inna jest ikonka. Ale w sumie to jest umiejętność, która przy najnowszym tym D L C, które ma wyjść po nowym roku z nieumarłymi, ta umiejętność powinna moim zdaniem z Teokraty zniknąć i trafić do Nekromanty. Powinno być zamiast tego powinno być odpędzenie. Tu my zresztą mamy, tu mamy te odpędzenie, co ja nazywam, to jest właśnie nawrócenie. No dobrze, no to tutaj wydajmy to wszystko w punkty życia, bo posiadanie większej ilości punktów życia nigdy nie jest złe i to jest większa bitwa, widzę, do rozegrania, którą rozegramy. To widzę, że zegarka nie uruchomiłem. Więc pozwolimy tylko się ruszyć naszym przeciwnikom i na moment zastopuję, żeby sprawdzić. No i jesteśmy. Okej. Tutaj możemy trochę w sumie łat-, łatwych expów pozgarniać, więc warto byłoby przemyśleć tutaj, jak to rozegramy. O kurczę, tutaj jest ork palownik, co oznacza, że na pewno bierzemy przenoszenie bólu, bo na pewno nie mogę temu czarnemu rycerzowi pozwalać szarżować, gdzie mu się podoba. Osiem obrażeń nie jest źle. Dobra, ten może być tutaj. Ci generalnie mogą trochę obrażeń wbić tym orkom. Może otępienie wejdzie. No właśnie na to liczyłem. I tutaj tak samo myślę, że możemy głównie postrzelać sobie. Już jedenasty poziom naszej bohaterce to już robi, robi wrażenie. Wow, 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 wow. Prawie zginęli nam ci. Uuu. Wow. No to trochę obrażeń ci męczennicy w tym momencie zgarnęli. Nie da się powiedzieć, że nie. Teraz tak, ci mogą tych tutaj skasować, myślę, ewangeliści. No właśnie o to chodziło. Teraz tak, ci mogą... To znaczy najpierw zobaczmy, czy ich w tej turze wykasujemy. No tak, krzyżowcy mogą się bić z tymi. Małe obrażenia mają wbite. Czy tych zabijemy? No raczej niekoniecznie. Tych siepaczy możemy zabić. Eee, czy jeżeli bym teraz grom wbił w tych, to mógłbym ich zabić teoretycznie, ale tego czarnego orka mógł, mogę na pewno zabić. Więc to jest na pewno dobra decyzja. Tych mogę tutaj też zabić. A czy mogę zabić tych?
Teoretycznie jakby, w, jakby wszedł nam bonusik odpowiedni. To to jest ryzykowne, więc myślę, że lepiej będzie po prostu zabić tych, uleczyć tych. W sumie bylibyśmy ich chyba teraz, tak myślę, w stanie zabić. Bo wystarczyłoby, w sumie niepotrzebnie ich tutaj poruszyłem, a, ostrzelać tymi i dobić kamieniami tymi. No dobra, oni walą w te nasze jednostki. To nas nie boli, bo my tymi się uleczymy sami z siebie. Yy, to jest tak, ci mogą jeszcze raz uzdrowić. Tylko tymi bardziej tu podejdziemy. Tutaj jeszcze doświadczenie możemy pozbierać. O, tak będzie nawet chyba lepiej. I papa. Dobra. No to już nie taka prosta do końca była ta bitwa. Ale mimo wszystko nasze zwycięstwo. Wysokie, w tej sumie żadnych takich ciekawych dla mnie jednostek. Fajnie było, gdyby tu były na przykład jeszcze jednostki klasowe. To by było wtedy super. Teraz jeszcze to odkryjemy i tutaj. I myślę, że wtedy już wtedy będziemy szli od tej strony w stronę przeciwnika. Dobra, tutaj jagody oczywiście podniesiemy. Te pająki myślę, że jest dobry czas, żeby zabić. Trochę expa i będziemy się przeprawiać do niebieskiego. Mhm. Oni i tak będą chcieli się tutaj przedzierać. Co mi nie przeszkadza, bo tutaj możemy na pewno kawalerię. Tutaj te przewężenie będziemy bronić przy pomocy krzyżowców. Okej, tutaj ci. W sumie ta bohaterka, ona też za dużo tutaj sobie nie powalczy. Moglibyśmy rzucić furię na jakiś oddział, jakby to weszło, to byłoby miło. O, bo to nam zdecydowanie pomoże. I tego no zawsze warto strzelać na początek. W sumie oni tędy mogą przejść. Tutaj myślę, że ci wybrańcy jak najbardziej w to miejsce. Dobra, tutaj będą pająki między sobą się biły na tej furii, berserku, której wprawiłem. Dobra, tu im nie udało się. O. Tutaj też się nie udało i teraz tak, użyjemy tych. Podejdziemy męczennikami strzałów we flankę. Teraz tak, czy to będzie szarża, więc wystarczy. Zdecydowanie wystarczy. Okej. Tymi możemy podejść bliżej i tego zaatakować.
Tutaj możemy, myślę, dobić sobie spokojnie. Zawsze trochę tego doświadczenia więcej. Tutaj wbijemy to i kolejny poziomik. Tutaj będziemy się... W sumie nie wiem, czemu nie mogę odejść, skoro mam latanie. A nie mogę, już wiem czemu odejść, bo nie mam ruchu, więc trzeba się bronić. Bo pajęczynami mi zabrały cały ruch. No to nie było najmądrzejsze z ich strony. No tutaj wybrańcy są akurat idealnie do czyszczenia, bo nawet jak ich stracimy, to oni mają, gdzie to było, powstanie z martwych, że po wygranej bitwie oni i tak się odradzają. Więc to akurat jest bardzo fajne. Eee, tutaj chyba będzie szarża i tak, więc tu jest ładnie jak z expami. A, już zabiliśmy. Nie zauważyłem, że ten duży ptak, tfu, ptak, pająk padł. Jajo, czerwony raptor. Mm, to nic z tego mi się akurat nie sprzyda. Teraz tak, no tu widzę już całkiem blisko kolejnego poziomu, co cieszy. Tutaj w kolejnej turze będziemy tam dalej zmierzać. Tu mamy wbudowane teraz tak, na pewno potrzebujemy tutaj jakąś obronę. Więc myślę, że nawet tyle to nie będzie przesada, żeby zrobić. Teraz tak, chyba szesnaście ruchu kosztowało zrobienie mostu. A nawet więcej, chyba cały nawet ruch. Dobra, ale tutaj możemy już kolejne miasto sobie założyć. No i będzie tutaj perfekt. Tymi się już nie ruszymy. Tu jest też kolejne miasto do założenia. To też jest perfekt. Tu odbudujemy nawet stare miasto. Trochę powinniśmy dzięki temu odzyskać punktów ruchu. I tutaj gdzieś by się strażnica w sumie sprzydała. Myślę, że gdzieś tutaj. Nawet tam dalej możemy ją trochę zrobić. Tutaj tak nie mamy prawie wi- wcale widoczności na to, co się dzieje. A tak będziemy przynajmniej troszeczkę się orientowali, co tu jest grane. O, tutaj jeszcze też, też jest strażnica. Zgarnięcie to już na automacie. Okej. W sumie co to daje po umieszczeniu wiedzy? Wiedzę teraz trochę mamy. Dobra, tutaj jeszcze jest do wyczyszczenia i wydaje mi się, że ten totem już został zgarnięty, więc trochę przegapiłem. Pewnie dlatego ten ósmy tam poziom miała ten bohater, którego zabiliśmy w zeszłym odcinku. Więc tak, te nogawki się tu na pewno sprzedadzą. Co to jest za kaptur? O, taki kaptur. Co mamy lepszy. Brakuje opcji, żeby na przykład jak się nie chce czegoś, żeby móc to rozwalić na... zamienić na sprzedać albo rozłożyć na czynniki pierwsze, czyli na złoto i manę.
Dobra, tu się armia produkuje. Tutaj powiedzmy też jest całkiem ok. Jeszcze może jednego tego, albo może lepiej nawet... A nie, dobra, to wystarczy. Tego jednego kapłana na pewno tutaj skierujemy. Dobra, zakończmy turę. Mogłem sobie jeszcze wzmocnić zaklęcie, nie pomyślałem o tym. No, bohater, teraz komputer trochę się już do nas rozrósł. Mamy tak bardziej rozstrzelone te wszystkie tutaj prowincje. Produkcja dla tego miasta. Tutaj już mamy dosyć poważną obronę. Ale myślę, że tu nie zaszkodzi jeszcze zrobić kawalerzysty. Tak. Jednego choćby kawalerzysty. W tym mieście zdecydowanie dom budowniczych na początek. W tym mieście zdecydowanie na początek też dom budowniczych. Mamy wszystko ładnie poczyszczone, więc będą zadowoleni. O, widzę, że od razu bezpośrednio z tego miejsca nie możemy budować mostu. Musi być z pola obok. Więc z tego pola będziemy już mogli zbudować. Wow, w fajnym kierunku ten most się wybudował, nie ma co. Dobra, tutaj w miejscu stoimy. Ten tutaj budowniczy może wrócić. Się zastanawiam, czy jest potrzeba, żebym jeszcze jakiegoś budowniczego zbudował. To nie jest aż tak warte, aż tak istotne, żebym się tym strasznie przejmował. Okej, tutaj będzie pierwszy garnizon. Tutaj mamy jeszcze do odkrycia. A, niech uciekają. Ten skarbiec, trochę wiedzy. O, tutaj widzę chrabąszcz, ale w tej turze już nie dojdziemy. Tutaj chyba jest, to jest odkryte, tu też jest odkryte, tutaj te olbrzymy są nieodkryte. Ale wiecie co, wydaje mi się, że ja bardziej wolę, będę, będę wolał uderzyć na te tutaj miasto bohaterką. Nie podoba mi się, jak na razie komputer na mnie presję wywiera, żebym tutaj atakował. Przedmioty się pojawiły. Więc tak, to może się sprzedać, bo ta regeneracja nigdy nie boli. Ale to się na pewno nie sprzyda i to możemy wysłać do tej pani.
Yy, dobra, za manę jeszcze... Może rzućmy modlitwę za cierpiących. Tak, na wszelki wypadek. Zawsze jakieś dodatkowe leczenie. Dobra, tu widzę, jest dosyć silny garnizon niestety. Więc możliwe, że będzie potrzebna pomoc tej drugiej bohaterki, żeby sobie, żebyśmy to sobie poradzili. Okej, co by tutaj dalej zrobić? Zguba wynaturzeń. Najpierw boską siłę. Teraz więcej będziemy z tych zaklęć korzystać. Prawdopodobne zwycięstwo. Mamy maga. Dobra, zagrajmy. To powinno wyjść ok, bo mamy leczenie i tak dalej. Mamy też... O właśnie. Wow, tutaj mocno mi przygrzmocił. To muszę przyznać. Yy, moi kapłani dokąd dojdą? Dotąd. Więc tymi tutaj... Tutaj leczymy. Oni i tak teoretycznie mogą zniknąć. Ale, ale... To dopiero za moment. A tutaj możemy... Dwóch pól. Aha. A ile to kosztuje? O jana. No, ale przynajmniej się trochę tutaj wyleczyliśmy. Więc jak będzie nas dalej napastował zaklęciami, to... No właśnie, całkowicie to mu zneutralizujemy i dopiero wtedy przejdziemy do regularnego atakowania. Tylko to nam prawie całą manę zabrało. Jeny, no to jeszcze nam chyba zostanie tylko błogosławieństwo możliwe do rzucenia. I teraz z drugiej bohaterki będzie trzeba korzystać. Ale on też nie powinien już mieć many, bo rzucił dwa razy seryjne błyskawice, to jest dwadzieścia, pięćdziesiąt many praktycznie. Dobra, co tu możemy rzucić? Możemy rzucić furię, co nie byłoby głupim pomysłem. O właśnie. Zatem idzie tutaj wybrańcami, możemy podlecieć dalej. Nawet maksymalnie dalej. Tak samo tutaj tymi krzyżowcami będziemy mogli zacząć się wspinać. Tutaj kawaleria, tutaj leczarze jedni.
Tutaj myślę nawet, że warto będzie przenoszenie bólu aktywować. Okej. W sumie to jest do końca bitwy, więc to leczenie nam się bardzo przyda. O właśnie, tutaj prawie skasowaliśmy ten oddział. Szkoda, że nie mamy jak go dobić. Absorpcja bólu, tutaj trochę tych obrażeń nam wleciało. Niestety, ale tutaj się do pełna wyleczymy. Więc tak. Na pewno dobrym pomysłem będzie przelecenie tutaj i skasowanie tego oddziału. Tutaj dostaniemy podwójne obrażenia, to jest trochę szkoda, ale przynajmniej dosyć szybko powinniśmy ten oddział tutaj skasować. Tymi możemy wejść tutaj. A tymi możemy na przykład zacząć tych tutaj ostrzeliwać i dostać poziom. No tutaj chyba nie powinniśmy dostawać jeszcze obrażeń obszarowych. Nie będziemy jednak dostawać, ale to też jest na plusie. No to się cały czas leczymy tym zaklęciem, co dostaliśmy, więc to jest plus. No i niestety straciliśmy naszych męczenników, to jest trochę szkoda. I kawaleria. Tutaj też dość duże obrażenia i to jest tak na pewno tymi trzeba w tego węża tutaj bić. To jest podstawa. Tych na pewno gdzieś tutaj warto będzie. Tym możemy trochę odejść. Tym teoretycznie możemy zabić. A możemy ruszyć się też tu i strzelić w niego. I tym tutaj zamordować. I tak ten oddział pewnie stracimy. Tymi bym krzyżowcami, ała, zszedł na razie, żeby ich nie tracić. Gdzieś leczenie powinno. O, szkoda, że trochę... A nie, dobra, dostali trochę tego życia. A i tak zginą. To jest tak... Tutaj niestety jeszcze nie dostaliśmy tego dodatkowego punktu. Dobra, to trzeba rozwalić. Tymi bym poodleciał tutaj i tych zaczął męczyć, bo mnie strasznie tutaj z tych murów ostrzelali. Okej. Tymi tu. Tymi tu. No i cztery oddziały powinienem zachować. Trochę szkoda, że najpierw nie wleciałem jednak tymi samymi wybrańcami, żeby strat nie zadać. Bo tutaj inne jednostki zaczęli mi fokusować i słabo wyszło w efekcie.
Więc tak, na pewno tymi możemy dalej leczyć tych. Okej. To jest tak. Tymi tu i dwa razy, może ich zabijemy. A może nie. Kolejny poziom, to jest jak najbardziej na plus. A już widzę, że odcinek ma swoją długość, więc po tej bitwie będzie trzeba zaprzestać. No ale bohaterka przy was. Straciliśmy w sumie kawalerię i męczenników. Więc nie ma jakiejś wielkiej tragedii. I możemy ulepszyć bohatera, więc może jeszcze to zrobimy. Bo to się zawsze sprzydaje. Grad ciosów niekoniecznie mnie to interesuje. Wojownik Feniksa. To może być ciekawe. Tylko nie chcemy z niej robić w sumie bohatera, który będzie zajmował się czarowaniem, tylko zrobić z niej typową bohaterkę, która będzie zajmowała się walczeniem. Grad ciosów? Nie, myślę, że tutaj jak najbardziej te punkty życia dalej trzeba pakować. Bo mamy dużo dwadzieścia obrony, to będzie bardzo duży przelicznik i w sumie jeżeli coś jeszcze możemy wziąć, to wziąłbym tą ochronę przed ogniem, jeżeli walczymy przeciwko drakonom. No i to będzie tyle na ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało i Sanvone out.